Witam, witam. Górami im piękne urosło. Coraz bardziej mi się podoba, im większe. Kreweciaki rosną. Krasnorosty są, ale wydaje mi się, że podmianki działają. I powoli, powoli zaczynają zanikać. Takie mniejsze się robią, o, takie białe. I nie rosną. Czy mi się to wydaje? Tutaj jest dość sporo, ale nie jest źle. Przynajmniej tak mi się wydaje po podmiankach. Wiecie o tym, że mam nowe akwarium i planuję <clears throat> to wszystko poprzekładać do większego na piasku. No ale pierwsze muszę doprowadzić to większe do porządku. I jak będę przekładał, to myślę, że wymoczę je delikatnie w roztworze wody utlenionej, jak wszyscy radzą. No i tyle. Pytanie mam do Was. Widzicie tą roślinkę? Ona jest co chwila zjadana przez rybki. Nie chcę ich przekarmiać. Jak ich nie przekarmiam, to mi wcinają tą roślinkę jak oszalałe. Czy macie jakiś na to patent? A czy po prostu trzeba dozować pokarm idealnie, żeby mi nie wcinały tej roślinki, czy mieć więcej tych roślinek? No nie wiem, no dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Także tak jak mówię, nie kupiłem jeszcze żadnej helenki, bo jak będę to przenosił, no to nie ma sensu. Ślimaki znikną i czy ja te ślimaki będę przekładał do dużego akwarium z helenką? Chyba tak, bo bardzo poprawiają mi podłoże. Jest dużo czystsze. Także wylądują na pewno. Co jeszcze? No rybki zdrowe. Wszystko jest git, woda jest ok. Wszyscy mówią słaby filtr, słaby filtr. Filtr, ja tu mam filtrację biologiczną, jest dużo badziewia jest czyszczonego przez bakterie w podłożu, dlatego wszyscy mówią, o, musisz odkurzać podłoże, to delikatnie. Ja tego nie ruszam podłoża, w ogóle nie ruszam tego podłoża. No, wznosi się czasami, komentujecie, o, jak podmieniałeś wodę, jak tyle syfu. No, kiryski jak zaczną pracować ogonami, no to wszystko się wznosi i jest jak jest. Teraz jak jest pora karmienia wieczorna, no to one są pobudzone wszystkie i działają.
Ja jestem zadowolony, jak na amatora. No walczę z różnymi, różnymi rzeczami. No na pewno jak postawię to akwarium drugi raz, no to już będę mądrzejszy, już będę starał się robić te podmianki i nie będę eksperymentował. Mówicie chemia, chemia. No ja chemii przestaję wlewać, nie wlewam, no. Kupiłem różne badziewia, mam tutaj swoje badziewia w koszyku. Jakieś tam odżywki do roślinek już nie wlewam. Coś tam było do mierzenia twardości, nie mierzę, do mierzenia no wszystkie parametry, co ja tam jeszcze miałem. Ja już sam nawet nie wiem, co tam miałem za parametry do mierzenia czegokolwiek. <clears throat> Jakąś tam znowu odżywkę kupiłem, nie używam, wszystko pięknie, ładnie rośnie. Jest tego trochę, nakupiłem bez sensu. No, zielony akwarysta na początku. Im dłużej mam akwarium, tym mniej staram się w niego ingerować i im mniej ingerujecie, tym jest lepiej. No wiadomo, podmianki trzeba robić, no tutaj zawaliłem, za mało podmianek pojechałem, no i te krasnorosty się pojawiły. Ale jeśli jest podmianka i jest jakiś tam węgiel w filtrze, no to jest git. Dlatego teraz będę na 100% wrzucał jakiś węgiel do filtra i będę go raz w miesiącu wymieniał. Nie musi być jakiś tam duży kawałek, ale będzie jakiś tam... Dawniej miałem takie fajne filtry zewnętrzne, miałem, mój brat miał, jak byłem dzieckiem. I tam właśnie był węgiel wsypywany i filtr bąbelkowy zewnętrzny. Jakbym gdzieś kiedyś dorwał takiego, to bardzo chętnie bym kupił. Bardzo delikatny przepływ wody, ale no jednak przez ten węgiel przepływało, nie? I to chyba pomagało. No dobra, no rzućcie jakiś komentarz, tak to wygląda u mnie. Podmianki chyba działają, będę kontynuował. No w tym tygodniu muszę zrobić podmiankę. Może się jutro uda, nie wiem. Muszę samochód wyczyścić, bo sprzedaję. Zobaczymy, może wleci podmianka, może nie wleci. No jest mało, mało czasu, no czasami to tak, szczególnie latem, jak jest dużo koło domu roboty, no to jest tragedia. Ale na pewno hobby mi się podoba i będę je kontynuował i następne akwarium będzie już dużo, dużo lepiej postawione i dużo więcej roślinek. Te pięknie wybujały, wlecą jeszcze inne, nowe. Mam nadzieję, że do tego czasu jeszcze coś tam uda się znaleźć, jakichś fajnych roślinek i po prostu zaszczepić w następnym akwarium. Dobra, dzięki za oglądnięcie. Proszę łapę i suba i po prostu komentujcie i bądźcie ze mną przez dłuższą chwilę, bo hobby jest naprawdę fajne i interesujące. Dobra, dzięki za oglądanie.